Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Jakub Kwaśny, radny Rady Miejskiej z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie radny, dlaczego nie udało się odwołać przewodniczącego Rady Miejskiej? Złożył Pan taki wniosek.
Opozycja tutaj nie zdała egzaminu. Był wniosek, były propozycje, były projekty uchwał odwołujące przewodniczącego i pomysł, który złożyło S L D w trosce o tak naprawdę transparentne działanie samorządu terytorialnego. W chwili obecnej mamy do czynienia z sytuacją, w której pełnia władzy jest skupiona w rękach Platformy Obywatelskiej. Prawie niekontrolowana ta pełnia władzy, w związku z tym wniosek o to, aby jakąś równowagę zachować, aby przedstawiciel opozycji był e, przewodniczącym Rady Miejskiej, był jak najbardziej w naszym mniemaniu zasadny. Wszystkie znaki na niebie również wskazywały, bo i rozmowy z przedstawicielami opozycyjnych klubów wskazywały na to, że jednak ten wniosek będzie miał szansę realizacji.
Mhm.
No niestety opozycja, jak widać w, po, w postaci Prawa i Sprawiedliwości i klubu Tarnowianie, nie zdała tego egzaminu.
Znaczy nie, po, nie poparli tego wniosku, a mówili dlaczego?
W zasadzie nie, w zasadzie odmawiali komentarzy. Wydaje mi się, że po prostu no, nie byli w stanie również dogadać się co do, co do kwestii ewentualnego następcy.
Mhm.
W takich sytuacjach właśnie mówi się, że czy poznaje się, w jaki sposób ta opozycja byłaby w stanie dla dobra miasta porozumieć się ponad pewnymi podziałami, żeby, żeby ta działalność Rady Miejskiej, zwłaszcza za pomocą przewodniczącego, była jak najbardziej transparentna.
Mhm. Mhm. No, wydawać by się mogło, że wspólny jest cel dla każdego z przedstawicieli opozycji. Czy to oznacza, że nie potraficie się Państwo jednak dogadać mimo wszystko? Bo każdy mówi o tym jednym celu, prawda?
Znaczy,
Pełnię władzy ma teraz Platforma Obywatelska. Pasuje tą nierówną sytuację w jakiś sposób, prawda, wyrównać. No i co? Nie dochodzi do pomysłu jakiegoś i ten pomysł nie zostaje zrealizowany.
Sojusz Lewicy Demokratycznej zaproponował taki pomysł, a pozostałe dwie, dwa ugrupowania no niestety tego, tego egzaminu nie zdały. No, robiąc taki trochę chocholi taniec wokół całej sytuacji, bo, bo i PiS zapowiadał e, pewną kontrolę, prawda, sprawdzanie tej działalności Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Przyszło co do czego, PiS nie był w stanie złożyć nawet podpisów pod tym wnioskiem i poddać go pod, pod głosowanie czy pod dyskusję na sesji Rady Miejskiej. To samo ugrupowanie Tarnowianie. Wielkie zapowiedzi, szumne zapowiedzi radnego Mazura, że tutaj dokonamy pewnych rozliczeń też nieprawne pomysły, chociażby obniżenia pensji wiceprezydentowi Narożańskiemu.
Mhm.
No i tak z wielkiej, dużej chmury nie spadła ani kropla deszczu.
Jak pan skomentuje te sytuacje, które dzieją się teraz, jeżeli mówimy o Urzędzie Miasta Tarnowa, o tym, jakie działania, poczynania tutaj wynikają ze strony pełniącego obowiązki Henryka Słomki-Narożańskiego? Mieliśmy odwołanie wiceprezydent Skrzyniarz, mamy reorganizację urzędu.
Znaczy, to jest naturalna konsekwencja. Ja podejrzewam, że pewnie zrobiłbym to samo w sytuacji, w której, w której znalazł się prezydent Słomka-Narożański. Jednak to są działania, powiedziałbym, takie doraźne, no bo zarówno zerwanie koalicji, no w naszej ocenie, w ocenie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, było takim, taką próbą udowodnienia wszystkim, że tego małżeństwa, tego, tej koalicji jakby nie było, że prezydent, który został zatrzymany, nie, nie ma nic wspólnego z Platformą Obywatelską. A to trzeba przypomnieć, prezydent Ryszard Ścigała był kandydatem Platformy Obywatelskiej, zgłoszonym do Państwowej Komisji Wyborczej właśnie przez to ugrupowanie. Naturalną konsekwencją było także odejście od tej sztucznej, sztucznego podziału kompetencji w Urzędzie Miasta. Osobiście jestem zdania, że tam w urzędach ta struktura hierarchiczna powinna być jak najbardziej prosta, nieskomplikowana, a to, co zostało stworzone, te centra,
Mhm.
takie, takie powiedziałbym, pseudo, pseudostruktury z, z życia gospodarczego, one się w urzędach nie sprawdzają. W związku z tym ten, ten krok akurat oceniam jako dobry. Natomiast brakuje mi zasadniczych kwestii, a mianowicie dyskusji na temat przyszłości Tarnowa, nowej perspektywy unijnej, zintegrowanych inwestycji terytorialnych, to co już dwa miesiące temu mówiłem, że dawno powinniśmy usiąść do wspólnego stołu z wójtami okolicznych gmin, dyskutować na temat nowych pomysłów, bo tylko tego typu projekty, albo głównie tego typu projekty mają szansę na dodatkowe pieniądze z Unii Europejskiej. W Łomży się udało. Miasto mniejsze od, od Tarnowa, a będzie miało swój obszar funkcjonalny i specjalny kontrakt z tak zwanych tych zintegrowanych inwestycji terytorialnych. W Małopolsce tylko Kraków.
Czyli chce pan powiedzieć też w taki sposób może, że pełniący obowiązki teraz w tym momencie bardziej skupia się na oczyszczeniu, wybieleniu pewnego wizerunku Platformy, jak gdyby odcięciu się niż od realnych zadań, jakimi, nad jakimi powinien się pochylić?
Tak, bardziej chodzi o takie zagrania P R-owskie, czyli pokazanie, to my Platforma nie mamy z tym nic wspólnego.
Mhm.
Otóż Platforma ma bardzo wiele z tym wspólnego, bo całe osiem już prawie lat tego, co działo się w Tarnowie, to również idzie na konto Platformy Obywatelskiej. To nie ma tak, że tylko ugrupowanie Tarnowianie jest winne zamieszania i całej tej sytuacji.
Mhm.
Myślę, że to taka, taka zasłona dymna, a realne problemy gdzieś tam jeszcze pozostają.
I odwołanie Doroty Skrzyniarz też uważa pan, że było jak najbardziej w porządku, że to też nie zakłóci jakiegoś tam wizerunku w pewnym sensie Platformy, jednak mimo wszystko.
Znaczy nie mówię, że było w porządku, bo, bo, bo tutaj jakby współpracowników dobierał sobie prezydent główny, tak? Natomiast e, była to naturalna konsekwencja. No, z punktu widzenia Platformy Obywatelskiej tylko tak mogli, e, ta, tego typu zagrywką mogli pokazać, o to nie my jesteśmy tu winni, tylko właśnie Stowarzyszenie Tarnowianie. Ale no, ja powiem więcej, no, jeżeli by Platforma była konsekwentna, poszłaby w, w tym, nie powiem brzydko czyszczeniu, ale w tej reorganizacji trochę dalej, bo jest sporo czy wiele miejsc, w których, w których jakby poprzednia ekipa albo cała, koalicja, cała, cała koalicja no, miała takie słabsze punkty, które należałoby, należałoby poprawić. Ale rozumiem, że to nie są działania jeszcze na tę kadencję.
Jak... Czy pan, nie wiem, otrzymuje jakieś takie sygnały, informacje od strony już niepełniącej obowiązki zastępcy prezydenta pani Doroty Skrzyniarz? Wiemy, że ona jest na zwolnieniu lekarskim obecnie. Jak to wygląda z jej punktu widzenia?
Czy nie mam pojęcia, bo ja nie mam w ogóle kontaktu z panią, z panią Dorotą Skrzyniarz i jakby tego kontaktu również nie, nie poszukuję.
Mhm. Chciałam też jeszcze zapytać odnośnie takiej sytuacji na ostatniej bodajże Radzie Miejskiej. Radni zostali postawieni przed propozycją z ramienia Wodociągów Tarnowskich o podwyższenie opłat za wodę. Odbyło się głosowanie, większość radnych opowiedziała się przeciwko podniesieniom tym stawkom, ty, ty, tych stawek, natomiast w konsekwencji te stawki tak zostały podniesione. Po co w takim razie głosować?
Znaczy, no taki mamy porządek prawny, taki jest akurat w tej kwestii, um, takie są przepisy, że taryfa jest do zaakceptowania czy do zatwierdzenia przedstawiana radnym, ale ta decyzja wcale nie jest wiążąca. Tutaj złożenie tej taryfy już praktycznie przesądza o wprowadzeniu nowych stawek cen za wodę i ścieki.
Czy jest absurdalny, wydaje się, cały proces głosowania.
No właśnie co roku to samo, co roku o tym samym mówimy, wskazujemy czy pokazujemy na, na, ten, na tą pewną lukę prawną i, i, i co roku odrzucamy te taryfy, a one i tak wchodzą. Chociaż tutaj trzeba przyznać, że gdybyśmy tak popatrzyli realnie na tle innych miast i miejscowości, to te ceny wody i ścieków w Tarnowie należą do niższych.
Mhm.
Ale mimo to widocznie dlatego, że, że nie ma, nie mamy nawet wpływu na, na te ceny wody, głosowania zawsze są dla tarnowskich wodociągów negatywne.
Ale też z pewnej, z pewnej perspektywy taka trochę strata czasu.
No nie do końca, bo przynajmniej możemy porozmawiać na temat sytuacji spółki, na temat sytuacji tarnowskich wodociągów, dowiedzieć się o pewnych inwestycjach, o planach ewentualnej budowy na przykład spalarni odpadów ściekowych, którą tarnowskie wodociągi miały, na razie odłożyły gdzieś, gdzieś na bok ze względu na budowę tej, tej dużej spalarni odpadów komunalnych.
Mhm. Mhm.
Zawsze jest szansa porozmawiać na temat ewentualnych planów rozwojowych, czyli poszukiwania nowych klientów również poza Tarnowem, bo A tarnowskie wodociągi sprzedają, z tego co się ostatnio dowiedziałem, wodę nawet do Pilzna.
Mhm. Mhm.
To jest całkiem daleko. W związku z tym no, warto, żeby, żeby taka okazja również w Radzie Miejskiej była.
Jesteśmy, właściwie znajdujemy się, można tak powiedzieć, w przededniu do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Jest już znany kształt list z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Kto wystartuje, kto będzie brał udział w wyborach.
Jest już zatwierdzona propozycja. Ja zdradzę może tylko kilka nazwisk. Oczywiście ostateczny kształt będzie wtedy, kiedy zostaną zarejestrowane listy wyborcze już oficjalnie i z ostatniego posiedzenia Zarządu Krajowego Sojuszu Lewicy Demokratycznej wynika, że jedynką na liście do Europarlamentu będzie obecna eurodeputowana pani profesor Joanna Senyszyn, która, przypomnę, w pięć lat temu zdobyła mandat z drugiej pozycji. Wtedy na pierwszej pozycji był Andrzej Szejna, wtedy eurodeputowany. Dziś Andrzej będzie na drugim miejscu. Jest on liderem świętokrzyskiego S L D, bo nasz okręg wyborczy obejmuje dwa województwa, małopolskie i świętokrzyskie. A z numerem trzecim będzie znany piłkarz, król strzelców Wisły Kraków, Maciej Żurawski. A także, także tych osób będzie jeszcze, będzie cała lista dziesięciu osób, z Tarnowa również. Naszym kandydatem będzie pan Franciszek Bernat, były członek zarządu Zakładów Azotowych w Tarnowie, w tym okresie, w którym spółka właśnie przeżywała największe problemy i udało się wyprowadzić ją na, na prostą.
Zmieniając troszeczkę temat, sporo dzieje się w Tarnowie, mówiliśmy o tym, sporo dzieje się też wokół Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Jak pan skomentuje te wydarzenia, które tam mają miejsce?
No, co rusz jesteśmy zaskakiwani kolejnym to, kolejnymi zatrzymaniami, zarzutami. A ja cały czas dziwię się, że jeszcze pan marszałek Ciepiela, który jest odpowiedzialny za, za ośrodki ruchu drogowego w Małopolsce, nie dokonał zmian personalnych. Widzę tutaj pewne zależności partyjne, ponieważ na czele mordu stoi kolega partyjny z Platformy Obywatelskiej, pana marszałka Ciepieli, pan Karasiewicz, który nomen omen też, jak słyszymy, ma problemy, problemy z prawem. W związku z tym moim zdaniem tutaj nadzór trochę szwankuje i wypadałoby jednak, aby pewne zmiany zafunkcjonowały. No, nie będzie to oczywiście, cała ta sytuacja nie będzie korzystna dla pana marszałka Ciepieli, więc dziwię się, że jeszcze do tej pory tego typu ruchów nie zrobił. No niemniej jednak cała ta sytuacja wygląda dosyć, dosyć ciekawie, ponieważ no, zatrzymania zataczają coraz szersze kręgi. Jak się okazuje, również przedstawiciele jednej z firm, która oferuje kursy na prawo jazdy, co ciekawe, mieli bardzo taką zaskakującą reklamę, że udzielali gwarancji na zdanie egzaminu.
Egzaminów. Mhm.
No to od razu pokazuje, że, że w jakiś sposób te nieprawidłowości mogły tam funkcj- zafunkcjonować, że rzeczywiście o wszystkim zdecyduje wymiar sprawiedliwości. No, niedobrze dzieje się też, że te sprawy jakby zbiegły się w czasie, bowiem coraz częściej o Tarnowie mówi się w kontekście bieguna korupcji, a nie bieguna ciepła.
Korupcji. Mhm.
W związku z tym no to, to nie sprzyja odbiorowi naszego miasta w Polsce.
Wspomniał Pan o marszałku Cieplinie, ja tak pomyślałam sobie, że może marszałek nie ma na to czasu, bo pomału przygotowuje się do wyborów prezydenckich. Nieoficjalnie mówi się, że to on będzie kandydatem Platformy. Czy Pan będzie startował w najbliższych wyborach na prezydenta miasta?
Ja otrzymałem rekomendację Zarządu Miejskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej na kandydata na prezydenta. Niemniej jednak decyzję ostateczną podejmuje Rada, czyli szersze grono. Ja myślę, że już cztery lata temu zdecydowałem się, że chciałbym zostać prezydentem Tarnowa. Marzę o tym w zasadzie, więc mam nadzieję, że kiedyś to marzenie uda się spełnić. Czy tak będzie również w tym roku? Tu poczekajmy jeszcze na ostateczne decyzje. Na pewno myślę w okolicach marca powinny one zapaść.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.